Echo of Valor to niezwykły projekt. Gra oparta na prawdziwych wydarzeniach, a jej głównym celem jest przede wszystkim nauka poprzez zabawę. Chcemy iść wraz z postępem, bo doskonale wiemy, jak wygląda proces nauki przez naszych rówieśników.
B.
Echo of Valor ma dokładnie pokazywać realia drugiej wojny światowej. Chcemy pokazać odbiorcom, jak duża była rola polskiego wywiadu, jak rozwijała się wojskowa technologia i kim był Zygfryd Słowikowski. A to wszystko w najlepiej przyswajalnej formie nauki, czyli gra. Mimo realiów drugiej wojny światowej w grze nie znajdziemy najmniejszej ilości nieodpowiednich treści.
Gra.
Echo of Valor stawia nacisk na logiczne myślenie i uniknięcie drogi bezpośredniej brutalności na rzecz rozwijania taktycznego zmysłu gracza.
I. Cza.
Grę tworzymy z wykorzystywaniem najnowszych technologii jak Nanite, Ray Tracing czy D L S S i przede wszystkim cały czas ją ulepszamy. Echo of Valor to gra przeszłości, a my chcemy, byś ty nam zaufał.
Amy.